Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Charakterystyczne cechy podstawowych składników aktywnych peelingu. Kwas glikolowy, który kontroluje proces wypełniania naskórka keratyną. Ponadto wyraźnie nawilża, działa przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie oraz stymuluje produkcję kolagenu. Fitoestrogeny sojowe są silnymi przeciwutleniaczami, które pomagają zwiększyć aktywność komórek warstwy podstawnej, a także zwiększają zawartość kolagenu i zauważalnie wzmacniają odporność i przywracają homeostazę skóry. Glikozyd diosgeniny jest odpowiedzialny za przywrócenie krążenia krwi zarówno w skórze, jak i mięśniach, za zwiększenie jędrności i elastyczności, stymulując proces odnowy skóry. Należy pamiętać, że składnik ten nie ma ogólnoustrojowego wpływu na organizm. Naturalny koncentrat fitoestrogenowy, który zawiera izoflawony sojowe w dopuszczalnych stężeniach terapeutycznych. Kwas hialuronowy, a raczej jego prekursor, to wysoce aktywny preparat o niskiej masie cząsteczkowej, który sprzyja intensywnemu nawilżeniu skóry, stymulacji procesów naprawczych i metabolicznych. Witamina C jest niezbędna do działania przeciwutleniającego i przeciwzapalnego, a także do stymulowania produkcji kolagenu i rozjaśniania pigmentacji. Palmitynian retinylu, składnik ten zapobiega procesowi powstawania plam pigmentacyjnych, ponadto zwiększa odporność skóry i normalizuje wydzielanie sebum. Wyniki proponowanej metody: skóra z rozszerzonymi porami, pomarszczona i blaknąca skóra, skóra sucha lub tłusta skóra z trądzikiem pospolitym lub trądzikiem, młoda skóra z wyraźnymi oznakami przedwczesnego starzenia. Co ważne, peeling ten z reguły przeprowadza powierzchowne oczyszczanie skóry ze zrogowaciałych komórek bez powodowania urazów i uszkodzeń, co pozwala osiągnąć takie rezultaty: odmłodzenie skóry poprzez jej umiarkowane tonizowanie i nawilżenie, nadanie skórze zdrowego kolorytu, wygładzenie nawet bardzo głębokich zmarszczek, eliminacja czarnych plam i trądziku. Krótko mówiąc, ten rodzaj peelingów to szybka, ale całkowicie bezpieczna pomoc w rozwiązywaniu poważnych problemów związanych z odmładzaniem skóry. Co najbardziej godne uwagi, efekt tego zabiegu zauważysz natychmiast, natomiast utrzymuje się on nawet do 6 miesięcy. Skuteczność innowacyjnej techniki.
Opinie pacjentów. Aby w pełni zrozumieć skuteczność tej techniki, nie jest zbyteczne zapoznawanie się z opiniami osób, które stosowały ją w leczeniu trądziku lub usuwaniu plam starczych. Z reguły informacje zwrotne z tej techniki są pozytywne, a teraz osobiście będziesz przekonany. Zalecamy również obejrzenie rekomendacji wideo od Eleny Meleszewa. Podsumowując, chcę tylko dodać, że opisane peelingi dają znaczący, długotrwały efekt. Wyniki utrzymują się do 8 miesięcy. A jeśli chcesz utrzymać trwały efekt, możesz użyć wysoce skoncentrowanych profesjonalnych preparatów do użytku domowego. W końcu wiesz z pierwszej ręki, że połączenie profesjonalnych zabiegów z pielęgnacją domową skutkuje zauważalną poprawą strukturalną skóry w możliwie najkrótszym czasie. Wybieraj w zależności od rodzaju skóry. Niewłaściwa pielęgnacja prowadzi do przesuszenia, matowienia, utraty atrakcyjnego wyglądu oraz powoduje stany zapalne i inne niedoskonałości. Każdy typ skóry ma specyficzne potrzeby, a produkt kosmetyczny powinien być w pełni odpowiedni. W przypadku skóry suchej należy wybierać produkty nawilżające, które zawierają kwas hialuronowy, glicerynę, witaminy, olejki i minerały. Tłusty typ skóry wymaga przywrócenia i regulacji pracy gruczołów łojowych, matowienia połysku i wysuszania stanów zapalnych. Opinie o toniku do twarzy Garnier wskazują, że zawiera on cynk, który reguluje wydzielanie sebum i nawilża komórki. Dla skóry wrażliwej i skłonnej do alergii warto wybierać produkty z wyciągami z ziół i roślin, o miękkiej konsystencji i delikatnie ją pielęgnujące. Ekstrakt z róży powinien znaleźć się w kosmetykach dla tego typu cery. W przypadku skóry normalnej należy wybierać produkty wysokiej jakości, które zapewnią podstawową pielęgnację i nie pogorszą jej stanu. Laboratorium RENOPHASE w Kazaniu. 13 listopada Michelle Duvernay, założycielka i prezes RENOPHASE, ponownie odwiedziła Kazań. W ramach swojej wizyty spotkała się z kosmetologami z Tatarstanu w formie konferencji, która została zorganizowana przy bezpośrednim udziale Kliniki Młodości i Urody SL. Madame Aymar Duvernet zaprezentowała w Kazaniu swoją unikalną linię peelingów terapeutycznych RENOPHASE. Seria ta jest zalecana jako podstawowa w pracy z pacjentami, których skóra wykazuje oznaki zmian związanych z wiekiem, fotostarzeniem i starzeniem hormonalnym, a także pigmentacją, trądzikiem i innymi powszechnymi problemami. Chęć udziału w konferencji wyraziło ponad 100 specjalistów z całego kraju. Wielu z nich przyszło wysłuchać wykładu na temat produktów firmy nie po raz pierwszy, co świadczy o zapotrzebowaniu na markę w Rosji i szczerej miłości do niej zarówno kosmetologów, jak i ich klientów. Legend zaprezentował publiczności kilka różnych kursów profesjonalnych procedur, w szczególności terapię przeciwstarzeniową, reprezentowaną przez Peeling Reprogramming PL i Renew Lift, system do walki z pigmentacją, Peelingi keratoregulujące i migdałowe w celu pozbycia się trądziku, preparaty do skóry wrażliwej. Madame Aymar Duvernet zasugerowała uzupełnienie każdego zabiegu kursem pielęgnacji domowej. Takie kremy i serum są dostępne w każdej linii RENOPHASE. Na konferencji zaprezentowano również nową procedurę dla większości rosyjskich specjalistów, która została już przyjęta przez wszystkie francuskie kliniki, sprzętową terapię fotobiomodulującą RENOPHASE. Jest ona przeprowadzana przy użyciu technologii świetlnych i maski 5CR chlorofylline, chlorofilina, która należy do kategorii silnych produktów i ma silne działanie odmładzające. Według francuskiego eksperta dopiero niedawno zaczęto wprowadzać fototechnologię w Rosji, mimo że od dawna stała się ona powszechną procedurą na całym świecie. Jako szefowa firmy, Michelle Aymar Duvernay jest autorką wszystkich badań i rozwoju prowadzonych w firmie i tworzy wszystkie produkty, biorąc pod uwagę życzenia klientów rynku każdego kraju, z którym współpracuje. Zestaw systemów, które prezentuje w Rosji, Madame wybrała specjalnie dla rosyjskich kobiet, po przeprowadzeniu ankiet wśród naszych kosmetologów. Jestem prezesem RENOPHASE i wykonuję całą tę pracę samodzielnie, zamiast zrzucać ją na barki innych osób. Bardzo ważne jest dla mnie, aby być w kontakcie ze wszystkimi i pozostawać w kontakcie, to najlepszy sposób, aby istnieć, czuć się sobą i dostarczać informacje, mówi. Wszystkie nowości wśród peelingów i kursów pielęgnacji skóry firmy RENOPHASE są teraz prezentowane w Klinice Młodości i Urody SL, której specjaliści pomogą Ci wybrać najbardziej odpowiednie procedury. Wypróbuj najlepsze francuskie nowości jako jeden z pierwszych. Zastosowanie. Podczas korzystania z produktów kosmetycznych ważne jest, aby postępować zgodnie z instrukcjami użytkowania. Przestrzeganie zaleceń gwarantuje, że tonik spełni wszystkie niezbędne funkcje, a wynik będzie zauważalny wizualnie przed nałożeniem. Należy dokładnie oczyścić skórę z kosmetyków dekoracyjnych i zanieczyszczeń, które nagromadziły się w porach w ciągu dnia. Nie trzeba go zmywać jak wodę micelarnej, ponieważ wszystkie składniki są całkowicie bezpieczne i nie szkodzą urodzie i zdrowiu. Garnier toner można nakładać na dwa sposoby: opuszkami palców lub bawełnianym krążkiem. Podczas korzystania z pierwszej metody konieczne jest dokładne umycie rąk mydłem antybakteryjnym. Skórę należy pocierać delikatnie, bez rozciągania, wzdłuż linii masażu. Przesuwaj się od środka czoła do skroni, od nosa do uszu i od brody do płatków uszu. Poprawia to krążenie krwi w komórkach, pomaga w penetracji przydatnych składników i wyrównuje naturalny koloryt skóry. Kosmetolodzy zalecają stosowanie toniku na szyję i dekolt, ponieważ one również wymagają starannej pielęgnacji. Skład peelingu keratoregulującego. Oprócz przyspieszania odchodzenia warstwy rogowej, Peelingi keratoregulujące są w stanie pełnić szereg przydatnych funkcji. Neutralizują korki łojowe, zapobiegają stanom zapalnym, pozbywają się trądziku, usuwają toksyny i normalizują syntezę kolagenu. Właściwości te wynikają z zestawu składników, które są podstawowe dla większości tych produktów. Kwas glikolowy, główny składnik preparatów, który przejmuje funkcję stymulowania odrzucania martwej tkanki i regulowania procesów keratynizacji. Wspomaga usuwanie produktów utleniania zablokowanych w komórkach. Przyspiesza syntezę kolagenu, neutralizuje stany zapalne, ułatwia przenikanie składników aktywnych do głębszych warstw skóry, ekstrakty roślinne, NP, fitoestrogeny sojowe. Naturalne przeciwutleniacze o silnym działaniu. Oprócz usuwania toksyn, substancje te przyspieszają regenerację tkanek po kontakcie z warstwą rogową naskórka, zwiększają właściwości ochronne naskórka, przyspieszają produkcję kolagenu. Naturalne hormony pochodzenia roślinnego, takie jak glikozyd diosgeniny pozyskiwane z pochrzanu. Ta grupa substancji reguluje krążenie krwi w tkankach, stymuluje ich regenerację, działa napinająco, normalizuje metabolizm i poziom hormonów w skórze właściwej i naskórku, witaminy. Kwas askorbinowy o wysokim stężeniu wybiela, łagodzi stany zapalne, przyspiesza eliminację toksyn. Dzięki tak unikalnemu składowi peeling keratoregulacyjny jest skuteczny w walce z następującymi problemami kosmetologicznymi: zapalenie skóry twarzy typu łojotokowego, szereg chorób skóry prowadzących do powstawania łuszczących się ognisk, wyłącznie z przepisu lekarza, zapalenie i ropienie mieszków włosowych na twarzy, naskórek typu tłustego, skłonny do powstawania stanów zapalnych i rozszerzonych porów, wysypki trądzikowe, którym towarzyszy umiarkowany proces zapalny, zablokowanie porów korkami łojowymi, czarne i białe pryszcze, pogrubienie warstwy rogowej naskórka z powodu związanych z wiekiem osobliwości metabolicznych. Peeling keratoregulacyjny jest równie skuteczny w zapobieganiu powstawania zaskórników. Może być również przeprowadzany w celu higienicznego oczyszczenia twarzy z problemami skórnymi. Wśród dodatkowych właściwości kompozycji można wyróżnić działanie rozjaśniające, eliminację małych blizn i plam pigmentowych. Podobnie jak wszystkie rodzaje peelingu oczyszczającego, w wyniku zabiegu następuje znaczne odmłodzenie naskórka, wygładzenie drobnych linii i zmarszczek. Im bardziej regularna pielęgnacja, tym wyraźniejszy efekt. Technika peelingu keratoregulującego. Wstępne przygotowanie do zabiegu jest bardzo proste. Dzień przed sesją kosmetologiczną i w dniu manipulacji zabronione jest picie alkoholu, aktywne uprawianie sportu, odwiedzanie solarium i sauny. Peeling keratoregulacyjny przeprowadzany jest w kilku etapach. Naskórek jest oczyszczany, dezynfekowany i odtłuszczany specjalnym żelem, który zmywa się zwykłą wodą. Na skórę nakładany jest hydrożel zawierający kwas salicylowy. Ma to dodatkowy efekt antyseptyczny, łagodzi stany zapalne, łagodzi tkanki przed zabiegiem. Ten sam żel zawiera aminokwasy jedwabiu, które dostarczają materiału budulcowego do syntezy białek. Wchłonięcie hydrożelu zajmuje nie więcej niż 2 minuty. Na tym etapie główna kompozycja peelingująca jest nakładana na twarz równomierną warstwą. Czas ekspozycji produktu wynosi 10 minut. Następnie baza jest zmywana zimną wodą, a twarz jest dokładnie suszona. Po agresywnym zabiegu nakładana jest maska w zależności od rodzaju skóry. Głównym celem masy jest ukojenie tkanek, przygotowanie ich do szybkiego powrotu do zdrowia. Aby zakończyć sesję, na twarz nakładany jest specjalistyczny krem, wybrany z uwzględnieniem indywidualnych cech naskórka pacjenta. Czas trwania jednej sesji oczyszczania wynosi średnio 40 minut. Jeden kurs powinien obejmować co najmniej 7 i nie więcej niż 10 procedur. Przerwa między manipulacjami, co najmniej tydzień. Program utrzymania efektu i zapobiegania dalszym przejawom pogrubienia warstwy rogowej naskórka opracowywany jest indywidualnie. W przypadku chorób skóry, których przebieg jest ułatwiony po oczyszczeniu, zaleca się przeprowadzanie peelingu keratoregulującego 2 razy w roku. Pielęgnacja skóry po zabiegu. Przeciwwskazania do manipulacji. Specjalista, który przeprowadził procedurę, jest zobowiązany do wyboru kompleksowej i kompletnej pielęgnacji twarzy, w oparciu o charakterystykę naskórka, nasilenie problemu. Czas rekonwalescencji zależy od tego, jak wyraźnie przestrzegane są zalecenia kosmetyczki. Preparaty są najczęściej przepisywane z tej samej linii, która została użyta do zabiegu. Skład kosmetyków rehabilitacyjnych nie powinien zawierać olejków eterycznych i soku z aloesu. Peeling keratoregulacyjny to dość poważna procedura, która implikuje szereg przeciwwskazań, przewlekłe zakażenie opryszczkowe w fazie zaostrzenia, okres leczenia trądziku za pomocą preparatów izotretinoinowych, stosowanie produktów kosmetycznych na bazie olejków eterycznych lub aloesu, niedawna terapia laserowa, poddanie się chemioterapii, obecność uszkodzenia integralności naskórka, wyraźne procesy zapalne, podrażnienia na powierzchni twarzy, sucha, wrażliwa skóra, skłonna do podrażnień w wyniku ekspozycji chemicznej, reakcja alergiczna na próbkę. Procedura charakteryzuje się niską ceną w porównaniu z innymi rodzajami peelingów chemicznych. Można nawet kupić zestaw do tego peelingu i samodzielnie przeprowadzić sesję oczyszczania. Nie jest to jednak zalecane. Tylko doświadczony specjalista będzie w stanie ocenić problemy i rodzaj naskórka, wybrać najlepszą opcję oczyszczania, przepisać odpowiednie środki regeneracyjne. Korzyści.
Kosmetolodzy zalecają, aby nie zaniedbywać tego etapu w porannej i wieczornej pielęgnacji skóry. Toner spełnia wiele funkcji, które są bardzo przydatne i pomagają wyeliminować niektóre niedoskonałości. Oczyszczanie skóry. Po usunięciu kosmetyków dekoracyjnych i umyciu skóry specjalnymi produktami, w porach mogą pozostać zanieczyszczenia, które przyczyniają się do powstawania wyprysków, stanów zapalnych i czarnych plam. Tonik Garnier głęboko oczyszcza skórę i pory oraz zapewnia długotrwałe uczucie czystości i świeżości. Przywraca równowagę wodną. Ostre składniki oczyszczające, woda z kranu i niewłaściwie dobrana pielęgnacja mogą przyczynić się do osłabienia naturalnych mechanizmów obronnych skóry. Składniki toniku pomagają zregenerować komórki i przywrócić odpowiedni poziom pH. Przygotowanie skóry. Z pomocą tonera wiele kosmetyków pielęgnacyjnych wnika w głębokie warstwy naskórka, intensywnie je nawilżając i odżywiając, zaspokajając potrzeby skóry. Odpowiednio dobrany tonik Garnier pielęgnuje każdy rodzaj skóry i niweluje wiele niedoskonałości. Skład peelingów RENOPHASE. Istnieje kilka rodzajów peelingów RENOPHASE, które zostały zaprojektowane w celu osiągnięcia wąskiego zakresu efektów fizjologicznych. Każdy składnik roztworu peelingującego jest odpowiedzialny za określoną manifestację fizjologiczną. Dlatego przy wyborze odpowiedniego peelingu konieczne jest dokładne przestudiowanie jego składu. Rozważmy główne składniki peelingu RENOPHASE i ich efekty terapeutyczne. Zgodnie z ich charakterem chemicznym, wszystkie składniki skórki można podzielić na kwasy i substancje o charakterze niekwaśnym. Kwasy. Peelingi RENOPHASE zazwyczaj zawierają trzy główne kwasy: kwas glikolowy, kwas hialuronowy i kwas askorbinowy. Kwas glikolowy zapewnia zmiękczenie warstwy rogowej naskórka i złuszcza martwe komórki oraz sebum. Kwas hialuronowy, wraz z właściwościami keratolitycznymi, ma zdolność aktywnego nawilżania skóry, przyczyniając się do wygładzenia drobnych zmarszczek i eliminacji przebarwień. Kwas askorbinowy jest aktywnym przeciwutleniaczem, który rozjaśnia i odświeża skórę. Ponadto ta wielokwasowa kompozycja peelingów RENOPHASE zapewnia znaczący efekt bakteriobójczy. Składniki niekwasowe. Peelingi RENOPHASE zawierają dużą ilość naturalnych fitoestrogenów, które pochodzą z soi. Substancje te działają jako aktywne przeciwutleniacze i aktywatory produkcji kolagenu i elastyny, co zapewnia naturalny lifting skóry. Palmitynian retinylu jest zawarty w składzie peelingu w celu wyeliminowania przebarwień, a glikozyd diosgenina w celu aktywacji krążenia krwi i przyspieszenia metabolizmu komórkowego. Różne peelingi RENOPHASE mają na celu zwalczanie różnych defektów estetycznych skóry. Peeling w domu. Środek do peelingu. Do samodzielnego peelingu najwygodniej jest użyć gotowej mieszanki o niskim stężeniu, np. Alpika Multi-Acid Peeling 5% lub Pleiana Gel Peeling with Glycolic Acid 10%.
Być może będziesz mógł kupić profesjonalny peeling o stężeniu 15 do 70%. W takim przypadku należy doprowadzić go z wodą przynajmniej do 10% roztworu. Kwas wlewa się do wody, a nie odwrotnie. Oprócz kwasu glikolowego potrzebny będzie neutralizator. Można go dodatkowo kupić lub przygotować z tego, co mamy pod ręką. Gotowe neutralizatory: Alpika Tonic Post Peeling, Vitex Tonic Gel Neutralizer. Roztwór neutralizujący w domu. Weź łyżeczkę sody oczyszczonej i umieść w szklance wody. Jako maskę użyj profesjonalnego lub naturalnego środka, olej z pestek winogron, olej jojoba, olej kokosowy, olej z kiełków pszenicy. Nie jest konieczne wykonywanie maseczki łagodzącej po peelingu. Można od razu nałożyć krem odżywczy. Procedura peelingu glikolowego w domu. Dobrze oczyść skórę, spłucz dużą ilością wody i osusz ręcznikiem. Za pomocą pędzla wachlarzowego nałóż kwas glikolowy w następującej kolejności: podbródek, nos, czoło, policzki. Omijać okolice oczu. Peeling rozprowadza się płynnymi ruchami bez nacisku. Jeden obszar skóry jest poddawany zabiegowi jeden raz. Działanie kwasu glikolowego 5-10%, trwa od 2 do 15 minut. Czas trwania peelingu zależy od poziomu wrażliwości skóry i stężenia roztworu. Podczas pierwszych sesji najlepiej jest przesadzić i zachować mniej czasu niż to konieczne. Peeling należy wykonywać przed lustrem, aby monitorować reakcję skóry. Silne pieczenie, zaczerwienienie, wszystko to są sygnały, że czas zneutralizować kwas. Zanurz bawełniany wacik w neutralizatorze i przetrzyj twarz. Powtórz tę czynność kilka razy. Nie bój się, jeśli kwas zacznie syczeć podczas interakcji ze związkiem neutralizującym. Jest to normalna reakcja chemiczna. Opłucz twarz chłodną wodą. W razie potrzeby użyj maski. Jeśli nie, natychmiast nałóż krem odżywczy. Zdjęcie wyniku po zakończeniu kursu. Przez cały czas trwania kursu należy kontynuować stosowanie kremu na noc z kwasami owocowymi. Jako produkt do pielęgnacji na dzień wybierz tłusty krem z wysokim współczynnikiem ochrony przeciwsłonecznej, 20 SPF lub wyższym. W ciągu pierwszych 5 do 7 dni po peelingu skóra aktywnie się łuszczy, więc kuszące jest, aby pomóc jej szybko się złuszczyć. Nigdy nie odrywaj kawałków skóry. Może to spowodować pojawienie się nieprzyjemnych blizn. Uważaj na słońce i nie odwiedzaj solarium przez kilka następnych miesięcy. Przebieg domowego peelingu obejmuje od 4 do 6 zabiegów w odstępie 1 do 2 tygodni. Powtórzenie kursu jest możliwe po 4 do 6 miesiącach. 4 kwietnia 2013 Olga Czysta skóra aktywna. Problematyczny i tłusty typ skóry jest podatny na pojawianie się niedoskonałości, ciągłe wydzielanie sebum i wymaga specjalnej pielęgnacji. Tonik Garnier do cery tłustej zmniejsza ilość wyprysków i zapobiega ich powstawaniu.
Dzięki obecności w składzie kwasu salicylowego i kompleksu roślinnego. Przywraca i reguluje pracę gruczołów łojowych oraz doskonale matuje skórę. Powinien być stosowany codziennie rano i wieczorem, aby zmaksymalizować rezultaty. Zawiera lotne alkohole, kwas salicylowy, glicerynę, kwasy owocowe i ekstrakty roślinne. Jednocześnie dezynfekuje skórę, wysusza stany zapalne i intensywnie nawilża komórki. Kupujący w recenzjach twierdzą, że doskonale matuje skórę na cały dzień, zapobiega uwalnianiu tłustego połysku, usuwa zanieczyszczenia i pozostałości kosmetyków dekoracyjnych, zwęża pory, zmniejsza zaczerwienienia. Przy dłuższym stosowaniu liczba wyprysków zmniejsza się kilkakrotnie. Efekt utrzymuje się nawet po zakończeniu stosowania produktu. Nie wysusza i nie pozostawia lepkiego filmu na twarzy. Jedyną wadą jest to, że w kontakcie z oczami powoduje uczucie pieczenia, które mija po spłukaniu dużą ilością wody.